Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Impo! A w dzisiejszym odcinku zrobimy to, o co was się pytałem, czyli o taką jedną fajną rzecz. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Tym razem to nie będzie zbroja, tym razem to nie będzie miecz, ale to będzie skrzynia. <laughs> Tak, zrobimy skrzynię. Zrobimy drakonową skrzynię. Pytałem się na poprzednich odcinkach, co ta skrzynia robi, do czego służy i w ogóle po co ona jest i po co komu jakaś drakonowa skrzynia, która jest fioletowa i po co to w ogóle, dlaczego. No i wiele z was mi odpowiedziało, napisało, za co bardzo wam dziękuję, że napisaliście mi, wytłumaczyliście, jak to działa, bo dzięki temu, że mi to napisaliście, chcę to stworzyć. Chcę to zrobić dzięki temu, że to mi napisaliście, bo pisaliście, że ta skrzynia ma dużo miejsca, ona może tam była przepalać, robić jakieś różne rzeczy powalone i tak dalej, i że jest strasznie fajna i że mi ją zrobił. Dlatego zrobimy ją w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj taki luźny odcinek, nie będzie żadnych zbroi, nie będzie żadnego niszczenia wszystkiego wokoło, <laughs> tylko będzie robienie skrzyni drakonowej, która mnie strasznie ciekawi, bo chciałem wiedzieć, co ona dokładnie robi, jak działa. Dlatego postaramy się taką jedną zrobić. Kto wie, może więcej. Nie wiem, czy się ich robi więcej, czy się robi jedną, bo wiadomo, że jak się robi zawsze skrzynie takie normalne, to się stawia podwójna i się jest podwójna. Ale z tą skrzynią to akurat nie wiem, czy się robi jej więcej, czy nie. Ale spróbujemy, spróbujemy zrobić jedną na początku. To zobaczmy może, co trzeba, żeby ją zrobić. Potrzebne nam jest dużo piecyków. <laughs> Dużo piecyków potrzebne jest. Draconic cory to łatwo, craftingi łatwo i Draconium block to też bardzo łatwo. E, Ender Energy Manipulator. W ogóle co to jest o to? E, możecie mi napisać, co to jest Ender Energy Manipulator. Możecie mi napisać, co to jest, to może w jeszcze innym odcinku stworzymy to, bo to się nie robi jakoś super trudno z tego, co widzę. No nie robi się jakoś super trudno z tego, co widzę. A co to jest to? Dislocator. Nie wiem, co to jest. Advanced Dislocator. Co to robi? To też nie mam pojęcia. To z tego, co widzę, też się robi bardzo łatwo. Dlatego napiszcie mi może, co, co to się robi. Jeżeli to jest jakieś takie łatwe do zrobienia z tego, co widzę, to może na jakimś innym odcinku to zrobimy. I chyba ktoś tam mówi, że może się teleportować dzięki drakon, drakon, drakonium. Ktoś tam pisał, pamiętam. Może to właśnie do tego służy, nie mam pojęcia, ale ktoś tam mówi o teleportacjach i nie takich rzeczach. No ale mniej, mniej, mniejsza o to. E, zrobimy to w następnych odcinkach i mi napiszecie, co to robi. To postaram się to zrobić w następnym odcinkach, jak będzie jakieś fajne. To nawet na to nie będę patrzył, bo to jest do chaotic rzeczy, to jest tak chore, tak chore, że szok. No patrzcie, tu potrzeba są cztery Awakened Cory, cztery! Naprawdę to jest strasznie dużo, ja nie wiem, jak mam to zdobyć, bo to są już powolne liczby. Z czym jest największy problem? Największy problem jest z tym. Z czym jest największy problem? Bo gdyby nie to, gdyby nie te Nether Stary, których mam... Czemu mam trzydzieści Nether Starów? Co? Przed chwilką miałem, przed chwilką miałem jakieś trzynaście. Okej. No dobra, no to trzydzieści. Może być... A, bo ja chyba zdjąłem stąd. Tak, ja zdjąłem stąd ten, ten Nether Star i wsadziłem chyba tutaj. Nie. Xen mi rzucił? Dobra, no nieważne, ktoś mi chyba dał, ja albo... Bo ja, ja tu wcześniej jak wszedłem na serwer, jakbyś chwilę temu dosłownie, sobie patrzę do skrzyni i tak, no trzynaście Nether Starów to jeszcze starczy na coś, nie? I teraz tak y, zaczynam odcinek, sobie chodzę, chodzę i patrzę i trzydzieści i tak nie wiem, <laughs> ja nie wiem, co się tu szczerze stało, może coś nie ogarnąłem, ale mniejsza, trzydzieści mamy. Można by po pomyśleć, że trzydzieści, trzydzieści witherów, no, no dużo, tak? Dużo. Ale zakładam, że te trzydzieści Nether Starów pójdzie na, na taki jeden e, Ten chaos, scorch, co to było? No dosłownie. Chyba takie trzydzieści pójdzie na taki jeden, nie? Jak, jeżeli w ogóle na jeden, dlatego to jest trochę chore, chore. Ja nie wiem. Um, strasznie przydałby się jakiś sposób na mnożenie tego. Jakieś kopiowanie tego, cokolwiek, cokolwiek, nawet zbugowanie w jakiś sposób, co, co nie jest legalne, tak? Ale, ale i tak no... No, żeby bić tyle witherów, to jest naprawdę, to, to jest głupota już, bo ja naprawdę ubiłem ich strasznie dużo grając na tym serwerze i to jest już takie mega nudne i takie słabe, bo wolałbym szczerze pójść, wykopać całą skrzynkę taką drakoniku, niż iść i bić te withery i tak stack mieć i z tego stacka tak naprawdę zrobi się prawie nic, nie? I to jest takie strasznie niefajne. No ale no jak już będzie trzeba, to zróbmy to, jak będzie trzeba, to zrób, zrobimy, jak nie ma innego wyboru po prostu, no bo, no bo nie wiem, co innego mogę zrobić, no. Nie znam żadnego sposobu na to, żeby jakieś nielegalnie skopiować itemy, w sensie, nie wiem, wrzucę je na przykład w blok, położę blok i nagle dwa wyskoczą, czy coś takiego, nie? Albo nie wiem, włożę do ręki, wrzucę szybko, wyjdę z gry, wejdę i nagle mam dwie, nie? Coś takiego, to, to takie, takie bugowanie mi chodzi. No to nie znam żadnego takiego sposobu. Jak był, to bym użył. Jak był, to na pewno bym użył, bo e, byłoby na pewno dużo szybciej i no po co tyle wither robić. No ale nie ma takiego sposobu, przynajmniej ja takiego nie znam, więc niestety pozostaje mi wal walczyć z witherami, zbierać te czaszki za każdym razem. E, ale z tego co słyszałem, to chyba Xen ma ich dużo teraz, bo on coś tam bił, e, bo on w ogóle stworzył, zaraz wam pokażę. On stworzył takie przejście tutaj między nami. E, stworzył te przejście i o, tutaj na przykład dużo tych czaszek jest i tak dalej. Oj, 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 aż coś lago. Tutaj jest dużo czaszek i taki portal mamy, nie? I to fa fa fajnie zbudował. To na jego odcinku, możecie zobaczyć na jego odcinku, jak to budował, bo to fajnie zbudował. No i tutaj mam du du dużo czaszek takich, on tam chyba ich strasznie sporo ma, więc jak będę potrzebował trochę netherstaru, to po prostu wezmę od niego, bo on i tak tego nie potrzebuje. Do niczego tak naprawdę mu to nie jest potrzebne. A i tak powiedziałem mu, że zrobię mu zbroję, więc <laughs> daje mi itemy teraz, <laughs> w nadziei, że mu zbroję zrobię. <laughs> Spokojnie, zrobię, zrobię mu to zbroję, zrobię mu to zbroję, bo bardzo pomaga, Skrimi też. Ale zajmij się teraz to skrzynią może. Zajmij się skrzynią. Z tego co pamiętam, potrzebowaliśmy piecyków. Dobra, zróbmy piecyki, zróbmy craftingi. Potrzebowałem dwa, dwa craftingi chyba. Piecyki, o, mam dużo piecyków, to tyle starczy. Craftingi były potrzebne, tutaj mamy akurat jedno drewno, to użyjmy tego. E, użyjmy tego i mamy to, co potrzebowaliśmy. I co jeszcze było potrzebne? Wydaje mi się, że blok jeden, tak? Był potrzebny jeden blok. O, tutaj mamy dużo. I było potrzebne, to było potrzebne, Draconic Cory. To z tego, co pamiętam. Zróbmy tak. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Dobra, tak? Czy coś się mylę? Raz, dwa, trzy, cztery, tak, pięć. Dobrze mówię, dobra. Teraz to chyba się oddzielało jakoś, tak? Dwa craftingi. Oj, wziąłem mi... nie tak. Dwa craftingi. I zaraz, bo muszę sprawdzić, co się wkładało do środka. To jest pytanie. Chyba skrzynkę zwykłą. Mi się wydaje, że zwykłą skrzynkę. Ale mogę się mylić. No, sprawdźmy. To było. A, to było tutaj. Tak, zwykłą skrzynkę i wszystko dobrze. Mam jeszcze blok tylko trzeba. Jeszcze tylko jeden blok i bum. I teraz idźmy po skrzynkę zwykłą. Trochę drewna potrzebuję. Jest coś tutaj? Nie ma. Dobra, to chodźmy po drewno normalnie w te miejsce. Tutaj mamy całe drewno. O, mamy dużo skrzynek, to weźmy wszystkie. Weźmy wszystkie skrzynki. O właśnie, chciałem jeszcze włączyć jedną rzecz na hełmie.
To było na poprzednich odcinkach, raczej wiecie. Autofeed, tak żeby moja postać sama sobie jadła. Patrzcie, o, jest, jest sobie sama. Co ja w ogóle zjadłem? Nie Golden Apple, ojojoj, ojoj, nie tak. Nie Golden Apple, <laughs> spokojnie. Chciałem, żeby to jadło, o to jadło, a nie Golden Apple, ale dobra. Będzie jadł to czy nie będzie? Może musi trochę bardziej spać, dobra, nieważne. Nie, wkładamy tu to. O, wszystko jest. Tworzymy. Tworzymy drakonikowy chest. Drak- drakonikową skrzynię tworzymy pierwszą naszą. I zobaczymy, co ona robi i czy serio jest tak fajna, jak pisaliście wszyscy, bo mnie strasznie ciekawi, chciałem ją, chciałem ją mieć. Tego jeszcze nie niszczyłem, bo to jest serduszko od Xena, zostawmy na razie, niech, niech będzie tak sobie, bo, bo ładne jest, niech sobie na razie będzie tak. Na razie nie potrzebuję tych bloków tak bardzo, dlatego nie będę tego niszczył. Mamy drakonowy chest i gdzie mogę to postawić? Postawię może tutaj, bo zniszczmy to, bo <laughs> nie niszczyłem tego aż do tego czasu, nie wiem czemu. Nie chciało mi się strasznie, ale dobra, zniszczmy to w końcu. Oj, postawiam to niechcący. Uj, nie! Okej. Okej, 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 spokojnie. E, spokojnie, dobrze. E, nic się nie stało, e, naprawione wszystko, <laughs> nic się nie stało, spokojnie. Zróbmy tak na szybko, do góry i no, wyczyśćmy to troszkę. No, wyczyszczone jest, teraz postawmy tą skrzynkę w końcu. Postawmy tą skrzynkę i co on robi? Co? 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 Co tu się dzieje? Czy to ma tyle? Przecież to ma dwa albo trzy razy więcej miejsca od tego. Nawet nie chcę się tego bliżej, bo to jest zbyt długie. <laughs> Co tu się dzieje? Dobra, chwila, bo... Ym... Zróbmy jeszcze jedno, dobra? <laughs> Zróbmy jeszcze jedno, bo mnie strasznie... Nie, ja muszę zobaczyć jeszcze jedno, jak, jak się robi jeszcze jedno. Chwila, zróbmy jeszcze jedno, bo chcę zrobić jeszcze jedno strasznie. Chcę zrobić jeszcze jedno. Już robimy jeszcze jedno. Weźmy drewno ile się da. Craftingi są, drewno jakiekolwiek, o, tak żeby było tego ostak właśnie. Eee, I dobra, chyba powinno nam starczyć wszystkiego, co mamy, czyli tak, podzielmy to na dwa. A tutaj po prostu było to, dobra. A ja wziąłem mi wszystko, no dobra, niech będzie i tak. E, tak, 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 dobra. I teraz y, skrzynkę potrzebujemy, mamy skrzynkę, tworzymy. Dobra, chcę zobaczyć, chcę zobaczyć, czy jest w stanie to połączy, bo jeżeli to ma tyle miejsca, to jeżeli to się połączy, czy będzie miało jeszcze więcej miejsca, że wyjdzie poza ekran? Pewnie nie, pewnie, pewnie się to nie łączy, zakładam. Tak ono się nie łączy, ale kto tam wie. No sprawdzimy, przetestujemy, przetestujemy. Tak dla testu, będziecie widzieć na przyszłość, jakbyście kiedyś grać w tych modach, czy to się łączy, czy nie. Sprawdzimy. Stawiamy. No, tak jak myślałem, nie łączy się, ale mniejsze. Mamy dwie takie skrzynki i zobaczmy, co się w nich robi, bo nie rozumiem. Chest color. <gasps> Ale fajne, można zmieniać kolor skrzynki. Na jaki kolor ustawiałem tę skrzynkę, co? Na jakiś może... Ee, szczerze nie wiem. O, różowy. O, <laughs> różowy kolor. Dobra, no to różowa skrzynka, okej. Okay. Co to jest o to? Eee, dobra, może nie będę tego tykał, bo nie wiem. To wygląda, jakby coś się przepalało. Dobra, czyli to się coś przepala. Eee, weźmy coś, co może da się przepalić. Weźmy coś, co się da przepalić. Byle co takiego, co nas jakoś tak nie, nie, nie zaboli za bardzo. O, na przykład gold ore. Wiem, że tego strasznie dużo potrzeba, ale już <laughs> weźmy te kilka. I kładę tutaj, tak? Czy nie? Tutaj? Tutaj. Tutaj. A, bo ja potrzebuję energię. Tak, czy mamy kable? Bo ja bym to połączył bez problemu. Eee, ja bym to bez problemu połączył. Tak dosłownie bez żadnych problemów bym to połączył, tylko potrzebne są nam kable. Ej, nie wiem, czy mamy kable. Dobra, sprawdźmy może tam przy reaktorze, czy w jakiejś skrzynce tam może jakieś kable są, czy coś? Nie, może tutaj, o, tutaj coś może zostało. Są to jakieś kable? Ale jedzenia, to dużo jedzenia jest, to wezmę sobie to.
Mamy jakieś kable, czy nie mamy jakichś kabli? Tu mamy, tu mieliśmy w ogóle flinta dużo. Nie wiem. No, no musiało zostać dużo kabli, bo ja pamiętam, że tego mieliśmy strasznie sporo. Tutaj? Nie, no ja nie wiem. Nie, no to nie mamy kabli jak tak, bo nie ma tu więcej skrzynek. O właśnie, Screen powiedział, żeby nie, nie tykać o tego przycisku. Żeby go nie tykać, bo to strzeli chyba laserem w to. A ja tak sobie myślałem, a tknijmy sobie ten przycisk i zobaczymy, co się stanie. To trzy, cztery. Eee, coś strzeliło, ale coś, no nie wiem. Nie wiem, nic się nie stało. Nie wiem, coś kliknęliśmy, nic nie wybuchło, to dobrze. <laughs> To nic się nie stało jak tak. E, dobra, no to idzie, idziemy, <laughs> idziemy dalej. Myślę, że screen będzie zły. Oj, coś mi się zbugowało, dobra. Dobra, to ja, ja postaram się skraftować te kable na szybko, połączyć to i tak dalej. Nie wiem, może, może Screamiego wezmę, jeżeli, jeżeli da radę, to on mi to zrobi. E, I ten. I widzimy się za chwilę, jak ja to zrobię. Dobra, wróciłem. Kabel chyba jest podpięty, tak? O, tak, kabel jest podpięty. Poprowadziłem go po prostu tędy. Wystarczyło dosłownie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Wystarczyło dosłownie dwanaście kabli. Podłączyłem to już. Jest tutaj na fulla. O, to tylko może mieć milion energii. Tu mało trochę. O, przytopiło mi się. Dobra, chwilę, sprawdźmy, jak to działa. Tutaj? A, tutaj. Przytapia dość szybko. Um, mamy lepsze rzeczy do przytapiania, to jest fakt, ale, ale dobra, no wiemy, że to przytapia. Wiemy, że to może to przytapiać rzeczy tak na szybko, jakby coś potrzebowało, to bardzo fajne. Mamy crafting. Mamy w tej skrzyni crafting od razu. Fajna rzecz. Energię mamy, dobra. Co to robi? Może tu może naładować tą energię w jakiś taki ręczny sposób. Jest taka szansa, że tak można. E, mi się wydaje, że tak można. Um, auto feed. A, okej, czyli, czyli jak mamy jakieś itemy, które można przetapiać, to automatycznie one... Sprawdźmy, po prostu sprawdźmy. Al. A, tak to działa, czyli tu... Dobra, dobra, rozumiem. Dobra, nie, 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 nie chcę tego przetapiać, bo to się nie opłaca w ogóle, ale off. Um, wiemy, co robi to, wiemy, co robi to, wiemy, że to energia, tu crafting, to już wiemy. Wiemy, że dużo miejsca i tak dalej. Teraz te miejsce. A, tu się kora wkłada, tak? Dobra, włóżmy te najlepsze kory i to się wkłada wszystkie czy jeden? A, tylko jeden można. Dobra, a, to rozumiem. Dobra, chwila, teraz spróbujmy to przetopić. No, przytopię dużo szybciej, dobra. Przytapia bardzo szybko. Ale nadal, to jest totalnie niepotrzebne nam z tego powodu, że, że my mamy tutaj o coś taką maszynę, która przetapia w bardzo podobny sposób. Patrzcie, dam tutaj o to. Nie, bo to jest akurat słabo, ale patrzcie tutaj, patrzcie tutaj. Dam, dam to i patrzcie, jak się go przerabia. Dobra, to się przerabia i tutaj, tutaj, patrzcie, jak się pala, patrzcie, jak się przepala szybko, nie? Dlatego to się nie opłaca i w ogóle to też nam mnoży razy dwa, jak to skruszamy i potem przepalamy to skruszone. Dlatego to nam się nie opłaca korzystać z tamtego przepalania akurat. Chyba że da się to jakoś włożyć jakieś upgrade'y, które sprawiają, że będą się działo tak jak tam, ale wydaje mi się, że nie, bo nie ma żadnych opcji na to. No ale dobra, wiemy już, co robi to wszystko, więc to nawet fajne jest, na pewno dużo miejsca, na pewno dużo miejsca. I te skrzynie są bardziej opłacalne od tych. To jest fakt. To jest fakt, że te skrzynie są bardziej opłacalne od tych. I tak myślę nad tym, czy właśnie nie pozamieniać tych wszystkich skrzyń na to. Ale to się zobaczy jeszcze później. Ale wiemy, co skrzynie robią, więc fajnie, więc to już fajnie. I teraz, co ja chciałem się wyjść, to nie wiem, co robi. Unassigned slot. Okej, czyli tu może jakieś energię coś tam prowadzić, albo robić jakieś inne ciekawe rzeczy. Może da się przenosić itemy między itemami jakoś tak, nie wiem, możliwe bardzo. Display projector.
No to coś nie działa. Dobra, ale mniejsza. No ogarnęliśmy, jak działa to, ten chest. Co do tych itemów, to proszę napiszcie mi, już wam pokazuję, proszę napiszcie mi, e, e, co robi ta rzecz, to może ją zrobimy, jeżeli jest fajna. I co robi, już chwila, ta rzecz. To też ją zrobimy w innym odcinku i pokażę wam dokładnie, jak to działa. Te dwa itemy postaram się w jednym odcinku zrobić. A tak to zrobiliśmy te chesty, wiemy już wszystko, co te chesty robią. Jeżeli czegoś nie wiem, jeżeli coś pominąłem, jeżeli chodzi o te chesty, e, to możecie mi napisać. To będę wiedział tylko, jak to się... O, tak to się usuwa. To będę wiedział, ale wiem tyle, że te chesty są spoko, nie? I chyba, chyba będę je z... używał zamiast o tych o. I może kolor zmieniać ich, więc to jest strasznie fajne. Takie fajne są, fajny kolor można zrobić na nich. Tylko energii potrzebują, to jest problem. No, to jest akurat problem, że energii potrzebują, więc nie wiem, czy będę chciał robić je tam wszędzie, bo tam będziesz jakieś kable prowadzić. Nie, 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 nie. E, nie dzięki, nie chcę się w to bawić. E, a nie, przecież mi nie potrzebuję energii, żeby po prostu trzymać itemy. Dobra, to nie ma, tylko żeby przepalać. Dobra, to rozumiem, okej, to ogarniam. E, to nie potrzebuję jednak energii, jednak, jednak nie potrzebuję energii, będziemy mogli wszędzie je tam postawić, jeżeli będziemy chcieli. Ale to możecie napisać, czy wolicie te, czy inne. Bo te, tamte jednak są takie strasznie zwykłe i takie kolorowe i mogą nie pasować do ścian bardzo drewnianych. I jeszcze nie, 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 nie naprawiliśmy tych ścian naszych tutaj, więc to też trochę słabo. Będzie trzeba któregoś razu znowu zniszczyć to, ale z tym kilofem to wiadomo jak to będzie, <laughs> wiadomo jak to będzie z tym kilofem. W sumie naszą kosą, nie kilofem. Dobra, to dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Dziękuję wam za wszystkie miłe kom- komentarze, które mi piszecie. Naprawdę jest mi miło, jak je czytam. I dziękuję za całą waszą pomoc. Jeżeli chodzi o tego Minecrafta, to całą serię i że piszecie mi propozycje, w co chcecie, chcecie, żebym zagrał i w ogóle dziękuję wam za wszystkie komentarze, bo ja naprawdę to wszystko czytam i, i strasznie miło jest czytać to wszystko. Dziękuję wszystkim za oglądanie i bye bye!